Ach, Lotusy. Przyczyny mokrych snów niejednego fana motoryzacji lub wymarzony eksponat w kolekcji resuraków młodszych. Ta marka samochodów w pełni reprezentuje wyobrażenie sportowej maszyny. Nawet nie wiecie, jak bardzo ucieszony byłem, gdy na moim wysłużonym dziś I B M-ie w końcu mogłem odpalić jedną z najlepszych ścigałek wczesnych lat dziewięćdziesiątych Lotus trzy The Ultimate Challenge. Jak sama nazwa wskazuje, jest to ostatnia część trylogii tej serii wyścigowej. Studio Magnetic Field stworzyło swego rodzaju kombinację najlepszych pomysłów z poprzednich części. Względem jedynki nastawiono rozgrywkę na arcade'owe szaleństwo, pozostawiając system napełnienia paliwa w pit stopach, dodając świetnie zrobiony tryb dla dwóch graczy i genialną ścieżkę dźwiękową z drugiej odsłony. Zwiększono ilość dostępnych aut do trzech. Zasiąść można za kierownicą Esprita S cztery, M dwieście oraz Elana, wszystkie ze stajni brytyjskiego producenta. Lotus to gra genialna w swej prostocie. Parę kliknięć w przejrzystym menu i gracz już może ruszać w szaleńczy rajd, w którym prędkość powyżej dwustu to norma. Jazda jest niezwykle przyjemna, a wymijanie kolejnych przeciwników daje mnóstwo satysfakcji. Nie ma wrażenia poruszania się jedynie w jednej płaszczyźnie, co towarzyszyło takim grom jak Rad Racer. Prędkość to nie tylko kilka cyferek wyświetlających się na ekranie, lecz faktyczny czynnik wpływający na sterowność samochodu. Amatorzy bicia rekordów mogą spróbować swoich sił w znanej dobrze czasówce, a dla ludzi lubiących rywalizację z sztuczną inteligencją stworzone zostały mistrzostwa składające się z wielu wyścigów. Z tuzinami pojazdów sterowanych przez A I zmierzyć się można na pięciu rodzajach tras osadzonych w różnych sceneriach. Lotusowe bieżniki ścierać się będą na zwykłym asfalcie, oblodzonym gruncie czy wzbijającym tumany kurzu żwirze. Nawierzchnia nie będzie jedyną przeszkodą gracza. Trasa będzie obfitować w różne przeszkody, jak kamienie czy drzewa, których bezbłędne omijanie jest kluczowe w dojechaniu na pierwszym miejscu. Wspomnianą wcześniej rozmaitość dopełnia genialny system tworzenia tras pod nazwą Rex. Za pomocą suwaku gracz ustala krętość zakrętów, długość odcinka, ilość okrążeń, scenerię, warunki pogodowe, a nawet natężenie przeszkód na drodze. Utworzona mapa zostaje zapisana w postaci kodu, który można zapisać i otworzyć innym razem. Pomysł na kreator plansz był na tyle dobry, że znalazł swoje zastosowanie w kolejnej grze Magnetic Field International Rally Championship. Powyższe zalety bledną jak ściana przy świetnym trybie dla wielu graczy. Jazda łeb w łeb z żywym oponentem daje tony świetnej zabawy, a dodając do tego edytor poziomów można za każdym razem zasuwać w innym otoczeniu, co likwiduje uczucie znużenia rozgrywką.
Lotus trzy The Ultimate Challenge to mój osobisty numer jeden w kategorii oldschoolowych ścigałek. Parę lat później po wydaniu tej gry samochodówki zaczęły wchodzić w dobę trzy D, które, jak wszyscy dobrze wiedzą, starzeją się w bardzo szybkim tempie. Teraz wyglądają jak wyścigi kartonów, a produkcja Magnetic Fields ma właśnie w sobie coś magnetycznego, co sprawia, że mimo prawie dwudziestu lat da się w nią grać z niekrytą przyjemnością.